Bądźcie radośni, uśmiechnięci i dziękuję, że jesteście z nami. Wszystkiego dobrego, kłaniam się nisko. Świętujcie i odpoczywajcie. Pa, pa.
W deszczu i w słońcu do szczęścia dróg przeszłam 100, lecz zawsze w końcu stwierdzałam, że to nie to, że nie ta wstążka, że nie ta książka, mrok nie ten. Mą skroń otula sen i wciąż myślałam, że jeśli nie tu, to gdzie? Jaka prowadzi ścieżka, ścieżka, tam gdzie me szczęście, szczęście mieszka. Czy wskaże Bóg dąb klon, tę jedną z czterech stron, gdzie w świata gęstym lesie kryje się szczęście? Pytania mnożę o szczęście, o życia sens, a życie mądrze spogląda na mnie spod rzęs. Mówiąc bez żalu, już ty się, Alu, nie martw, nie. To całkiem jasne, że
Dopóki śpiewasz, grasz, swą drogę w życiu masz. Jedna błyska, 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 dla ciebie i dla ludzi iskra. To los swym życiem splótł tysiące słów i nut. Wyknuty te ich słowa, szczęście twe schowa.
może wreszcie wiem, gdzie jest szczęście.
Dopóki śpiewam wam, swą drogę w życiu znam. Jedna dla nas błyska, błyska, radości iskra, iskra, iskra. Znowu prowadzi mnie, a ja to wiem, wiem, że chcę dla was śpiewać, śpiewać, serca ogrzewać.